Nie Dzień Kobiet, nie Dzień Świętego Patryka i nie oficjalne powitanie wiosny są najważniejszą marcową datą w kalendarzu studentów Uniwersytetu Przyrodniczego. Tą datą jest niepozorny dzień 27 marca, kiedy to samorząd zorganizował Bój Wydziałów. Pretekstem do zorganizowania boju wydziałów są zbliżające się agronalia, które odbędą się 14 maja 2014 roku. Rozmawiam z wydziałem
Hodowli biologii zwierząt.
Ekonomiczno-społeczny
Wydział Ekonomiczno-Społeczny, Finanse i Rachunkowość.
Leśnego.
A nazwa jest?
Niech będzie Foresterzy.
<laughs> Mamy dwie drużyny, które reprezentują nasz wydział.
Tak.
To jest Pompa Team i Zookręceni.
Na naszej uczelni istnieje 8 wydziałów i tak naprawdę każdy ze studentów lubi rywalizować pomiędzy sobą i rywalizować w grupie. Dzisiaj będą mieli okazję zmierzyć się w bowling, tak zwane kręgle.
A kto dzisiaj wygra?
Leśnictwo!
Drużyna Pompa Team najlepsza ze wszystkich.
Nieprawda, Zookręceni są lepsi.
Pepsi, Cola, Cola, Pepsi, finansiści są najlepsi! Co myślicie o tym pomyśle boju wydziałów?
Bardzo fajny, fajnie, że wszystkie wydziały są razem i robią coś wspólnie i no, mimo że ze sobą rywalizują.
Ciekawe.
Moim zdaniem to jest bardzo dobry pomysł, ponieważ może tak jakby zintegrować studentów różnych wydziałów.
Bardzo fajnie, Wszyscy są zorganizowani, świetnie się bawią.
Tak. Fajny pomysł ogólnie. Tak, i ogólnie wszyscy są bardzo otwarci, tak łatwo się poznać i zawrzeć nowe znajomości też.
Drużyna, która wygra, dostanie symboliczne nagrody, między innymi koszulki agronaliowe, które promują naszą imprezę już po raz piąty bodajże są wydane, natomiast impreza trwa już siódmy rok.
Czym w ogóle są agronalia?
Agronalia to jest jednodniowa impreza Uniwersytetu Przyrodniczego w Poznaniu i w tym roku przypada siódma edycja tej imprezy. Każdy na pewno ze studentów zna imprezy takie jak grillowanie na Morasku czy Open Air na Polibudzie. Agronalia są imprezą tego typu tydzień przed oficjalnymi juwenaliami poznańskimi.
Agronalia, grillowanie UEM-u, juwenalia, wszystko po kolei, o ile czas pozwala oczywiście.
Just school the middle class, treat them their pay cash. Patriarchal believes in Putin. Who the hell do
A czy planujecie rozszerzać takie boje wydziałów czy agronalia też właśnie na inne uniwersytety, współpracę z innymi uniwersytetami?
Wszyscy wiemy, że w ramach AZS-ów są na przykład boje pomiędzy uczelniami w koszykówkę czy w siatkówkę. Jest to pytanie godne rozważenia i tak naprawdę teraz w przeciągu najbliższych miesięcy możemy postarać się, aby wygrana drużyna reprezentowała naszą uczelnię w tego typu konkursach międzyuczelnianych.
Gdyby padła propozycja, żeby rozszerzyć ten bój wydziałów nie tylko o sam Uniwersytet Przyrodniczy, ale także o rywalizację innych uniwersytetów?
Fajne, fajne.
Znaczy pomysł fajny, tylko czy kręgielnia będzie na tyle duża? No właśnie. Ewentualnie musiały być jakieś eliminacje, nie?
Ale generalnie bylibyście na tak, rozumiem?
Tak, oczywiście.
Jak najbardziej, myślę, że to by był jeszcze lepszy pomysł.
On the blocks and the grams of the weed. Hide it in the lining on my sleeve. Oh. Baby girl, what you need?
Yo.
Shit, me too. Pockets filled with tens and 20s. Probably from selling these tens and 20s.
Damn.
This money tempt me. But my golden chain, platinum chain. 2 5 girls in the all black range. Neon light that says my name. Strippers.
Make it, make it, make it rain.
But till I get shine and I get signed, it's back to the corner with a zip that I had to flip. Kick it free, telling fiends that the shit ain't free, so they have to pay that fee. You dig, dig, dig,
I sold drugs in the schoolyard too.
Chciałbym Was wszystkich serdecznie zaprosić na Agronalia, festiwal muzyczny Uniwersytetu Przyrodniczego w Poznaniu, który odbędzie się 14 maja 2014 roku u nas na terenach Przy Wojska Polskiego. Zapraszam.
Jak widać, bój wydziałów okazał się strzałem w dziesiątkę. Czy kolejną inicjatywą będzie rozszerzenie rywalizacji o bój międzyuczelniany? Miejmy nadzieję, że przekonamy się już wkrótce.
Keep it low, you're getting throwed if they glance at all. Trust my purple cushion, have you hooked.